Czołem, siema, witajcie. Pozdrawiam Was hasłem na szóstą niedzielę po Wielkanocy, niedzielę Exaudi, dwudziestego czwartego maja. Słuchaj, Panie, głosu mojego, a hasło tygodnia to słowo z Ewangelii Jana z dwunastego rozdziału, trzydziestego drugiego wiersza. A gdy ja będę wywyższony ponad ziemię, wszystkich do siebie pociągnę. Mamy kolejny niedzielę jeszcze poza kościołem, natomiast mam takie wrażenie, że już niedługo uda nam się spotkać i takich kilka ogłoszeń parafialnych chciałbym wam przekazać. I tak najbliższa rada parafialna odbędzie się we wtorek, no i na tej radzie zdecydujemy, czy w niedzielę za tydzień nabożeństwo zaczęlibyśmy już w kościele. Natomiast ze względu na to, że mamy pewne restrykcje, najprawdopodobniej na te nabożeństwo trzeba się będzie zapisać. Tak więc jeżeli mogę was prosić, to obserwujcie naszą stronę internetową, tam wszystkie informacje będą podawane na bieżąco. Na naszej stronie internetowej znajduje się też zakładka dla rodziców i uczniów. I tam rodzice i uczniowie znajdą materiały z lekcji religii. To ogłoszeń na tą chwilę chyba wystarczy. Myślę, że powolutku możemy rozpoczynać nasze dzisiejsze rozważanie. Słowa, jakie będą podstawą dzisiejszego spotkania i naszego rozważania, to słowa z Ewangelii Jana z piętnastego rozdziału, wersety od dwudziestego szóstego do czwartego wersetu szesnastego rozdziału. Posłuchajcie. A gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca wychodzi, złoży świadectwo o mnie, ale i wy składacie świadectwo, bo ze mną od początku jesteście. To wam powiedziałem, abyście się nie zgorszyli. Wyłączać was będą z synagog. Więcej, nadchodzi godzina, gdy każdy, kto was zabije, będzie mniemał, że spełnia służbę Bożą. To będą czynić dlatego, że nie poznali Ojca ani mnie. Lecz to wam powiedziałem, abyście, gdy przyjdzie ich godzina, wspomnieli na to, że ja wam powiedziałem, a tego wam na początku nie mówiłem, bo byłem z wami. Nie wiem jak wam, ale mi płakać się chce, jak sobie człowiek wyobrazi słowa, które przed chwilą padły i co mogły zrobić, tak naprawdę chyba zrobiły z tak dość nikłą wiarą w siebie apostołów, do których te właśnie słowa zostały skierowane. Antyreklama.
A nic dziwnego, że po takich słowach uczniowie umierali ze strachu. Piotr zaparł się Jezusa, kiedy wyobrażał sobie samego siebie bez głowy na krzyżu, albo ukamienowanego, bo czego chłop mógł się spodziewać po takiej wizji przyszłości, którą Jezus wcześniej mu roztoczył. Powiedzcie, dlaczego Jezus to powiedział? Dlaczego użył takich słów? Dlaczego nakreślił taką rzeczywistość? Przecież nawet jeśli wiedział, jak będzie, powinien raczej, jak William Wallace, grany przez Mela Gibsona w filmie Braveheart, krzyczeć Freedom! Albo wolność, tłumaczenie wolne. Taka wizja byłaby o stokroć lepsza, nawet gdy padną, to z przekonaniem, że szli po zwycięstwo. No tak to działa. Czy Jezus tego nie wiedział? No, oczywiście William Wallace był tysiąc lat z nawiązką po nim, ale myślę, że zdawał sobie sprawę z tego, że serce pokrzepione dobrą mową i celem, jaki można zdobyć więcej może niż, no właśnie, zdołowanie, zastraszenie, beznadziei na dostatnią przyszłość. A te słowa, które są dzisiaj podstawą rozważania, taką rzeczywistość mogły tworzyć. No ale może w tym jest jakaś metoda, aby w słabości pokazać moc. Brzmi znajomo? Mamy dzisiaj trudny tekst. Po takich słowach, jeśli oczywiście użyłbym takiej argumentacji, raczej nie miałbym zbyt licznego grona słuchaczy na następnym nabożeństwie. No, po prostu nikt by nie przyszedł, jeżeli powiedziałbym, że zaraz, na, najprawdopodobniej za jakiś czas, no wszyscy będziemy umierać właśnie w imię tego, że przychodzimy do kościoła. Tak to działa. Tak działa przecież marketing. Żeby kogoś skusić, trzeba mu coś obiecać, albo przynajmniej go nie straszyć. W zeszłym tygodniu wydzwaniała do mnie taka kobieta. Sprzedawała, ja już nawet nie pamiętam co. Po słowach, że mój numer został wylosowany, no nie bez irytacji powiedziałem, no, że niczego i tak nie chcę kupić i nie chcę żadnego miejsca specjalnego odwiedzać. Na to mi pani ze stoickim spokojem, no ale proszę pana, nie chce pan odebrać fantastycznego garnituru. <laughs> No ręce mi opadły, zresztą telefon mało, mało włos też. Odłożyłem słuchawkę i pomyślałem, że nikt mi jeszcze w sumie garnituru nie proponował i to za nic. Rozumiecie, żeby kogoś pozyskać, żeby coś od kogoś wziąć, trzeba mu coś dać, jakąś taką, taką malutką marchewkę na kiju, ale marchewkę. A co Jezus daje tymi słowami? Nic, a wręcz nawet wydaje się zabierać. Ale po chwili refleksji stwierdziłem, że mogło być wręcz odwrotnie. W sensie, że Jezus tymi słowami tylko zdaje się zniechęcać, a w efekcie stwarza niesamowite fundamenty dla nowo budującego się Kościoła. Poczucie zagrożenia zbliża człowieka do Boga, ale więcej.
Zbliża człowieka do człowieka. Ja to powtórzę. Poczucie zagrożenia zbliża człowieka do Boga. Zbliża też człowieka do człowieka. Konsolidacja i przekonanie o słuszności swojej wiary i postępowania, które nie wypływało z zaawansowanego toku myślowego, ale jak czytamy z mocy z góry, pozwoliło na budowanie Kościoła. A jakie dzisiaj my odczuwamy zagrożenie? O co my dzisiaj walczymy? Co jest dzisiaj warte, jeżeli nie krwi, no to przynajmniej e, no, chwilowego dyskomfortu wierzącego człowieka. Mówią o młodych, że im jest bez różnicy. Wszystko im za przeproszeniem, wiecie co. Szkoła, praca, studia, nawet koledzy. Nie muszą o nic walczyć, nie muszą mieć matury, no bo jakoś to będzie. Pracę rzucają i myślą, że to się przecież musi przecież jakoś wszystko poukładać. Czy pieniądze się liczą? Byłbym sceptyczny nawet w tym względzie. Raczej ludziom dzisiaj zależy na świętym spokoju od wszystkiego i wszystkich. Nic od nikogo nie chcieć i niech nikt nic ode mnie nie oczekuje. Tak brzmi, mam takie wrażenie, dewiza cywilizowanego Europejczyka. Też wielu chrześcijan. Tak więc, czy słowa z Ewangelii Jana odnoszą się do nas w jakimkolwiek stopniu? Myślę, że tak. Dzisiaj chrześcijaństwo jest w wielkim niebezpieczeństwie. Paradoksalnie dlatego, bo jest pozbawione widocznych i zewnętrznych niebezpieczeństw. Wolność sumienia, wyznania, możliwość uprawiania czynnego kultu to niezbywalne prawa każdego Polaka, no i członka cywilizowanego świata. Zobaczcie, a kogo się tak naprawdę pamięta? No tych, którzy w zagrożeniu życia musieli udowodnić swoją wiarę. Gdzie położyli swoje życie na ołtarzu nienawiści? Tak to chyba niektórzy barwnie opisują. Nawet teologia protestancka w ostatnim czasie no nie wydała nic specjalnego. Główne tematy to homoseksualizm, aborcja, in vitro, no oczywiście antykoncepcja. Ale co to w ogóle za tematy? Ostatnim wielkim był Bonhoeffer, który zginął w więzieniu tuż przed zakończeniem wojny. A co dzisiaj zostało? Kultywowanie tradycji, remontowanie, dbanie o dziedzictwo, przypominanie wielkich. A jakie ryzyko? Jakie ryzyko my dzisiaj podejmujemy? Nie jest tak, że właśnie we współczesnych czasach warto odważyć się pokazać dobro i zło. Otwarcie mówić o tym, jak należy postępować. I wcale nie chodzi mi o to, o narzucanie swojej woli, ale abyśmy mieli swoje zdanie. Swoje własne zdanie poparte wiedzą i przekonaniem opartym na fundamencie wiary, czyli Biblii.
Przyznawać się do wiary niby jest to wszystkim obojętne, ale prawdziwe wyznanie, że Jezus jest moim Zbawicielem, jakoś drażni uszy nieprzywykłych, niepraktykujących chrześcijan każdej denominacji. Co to znaczy, że Jezus jest jego Panem? Do kościoła trzeba chodzić w niedzielę i tyle. Gdzie więc dzisiaj jesteśmy? Czy w poczuciu zagrożenia życia? Na pewno nie. Ale zagrożony na pewno jest nasz kręgosłup, nie powiedziałbym nawet moralny, ale zagrożony jest kręgosłup naszego chrześcijaństwa. Zagrożone jest nawet nasze poczucie człowieczeństwa. Bo nikt mi dzisiaj nie powie, że człowiek żyje tylko po to, aby kupować, ewentualnie zdobywać i konsumować. Zagrożona jest kultura, która uwierzyła w człowieka bez duszy i bez jej potrzeb. Chrześcijanie powinni więcej niż kiedykolwiek wcześniej czytać Pismo Święte. Więcej powinni się modlić, więcej powinni medytować. Więcej powinni być ze sobą i więcej powinni zdobywać mądrości, które oświecą świat, który naprawdę gna do pustki. Zobaczcie, nasi zachodni sąsiedzi jakiś czas temu otworzyli granice dla a, muzułman. A dzisiaj pół Europy zastanawia się, co zrobić z chrześcijanami z Syrii. Czy Europa się islamizuje? <laughs> Jeśli, to na pewno nie dzięki dzikości i zaciekłości samych wyznawców Mahometa, ale obojętności, jaka ogarnęła najpierw miałki Kościół, a wraz z nim większość jego członków. I być może jeszcze długo nie będziemy musieli oddawać życia za wiarę, ale być może przez naszą postawę, przez nasze świadectwo, nasze życie, ktoś dzięki Tobie odzyska życie właśnie dzięki temu, który Tobie to życie dał. Amen.